Audiobook z komentarzem. Na podstawie utworu Leopolda Staffa Pierwsza przechadzka. Jego poezja uczy godzenia się z tym, co trudne, bo on potrafi osłodzić swoją nadzieją nawet tragedię. Przecież wystarczy rozglądać się dookoła, jak głosił, z dobrą wolą, a znajdziemy wówczas niejedną rzecz cenną i ukochania godną. Być może dlatego jego utwór Pierwsza przechadzka, mimo że związany z trudną tematyką wojennych wydarzeń, charakteryzuje nieugięta wiara w niezniszczalność polskiego życia. Pierwsza przechadzka to przestrzeń wielkiego rumowiska, otulona ciepłą myślą i nadzieją. Ona dla Staffa umiera ostatnio. Dawniej tętniące życiem miasto, nagle świat po apokalipsie. Wszędzie gruz, zamknięte sklepy, puste przystanki tramwajowe, zburzone domy, pokaleczone bruki i nadzieja. Utwór rozpoczyna się optymistycznym stwierdzeniem, będącym jednocześnie wielkim marzeniem. Będziemy znowu mieszkać w swoim domu. Będziemy stąpać po swych własnych schodach. Podmiot liryczny przekazuje nam swoje obserwacje z wędrówki po mieście. Nie jest to przechadzka zwykła, ale wyjątkowa, bo pierwsza zapewne od dłuższego czasu. Na miasto nie spadają bomby i można wyjść na ulicę. Nie jest to także przechadzka samotna. Podmiot liryczny zwraca się najprawdopodobniej do żony, co sugeruje sama dedykacja już na początku utworu, ale i podpowiadają nam to liczne zwroty. Ty drżysz, nie płacz, otul się, świadczące o jego trosce, ale i na przykład będziemy znowu, jednoznacznie wskazujące na zażyłość relacji tych dwojga. Kobieta bliska jego sercu, patrząc na okaleczone miasto, płacze. On jednak stara się skupić na przyszłości i szuka dokoła wszelkich przejawów życia. Widzi piorącą kobietę, bawiące się dziecko, rozleniwionego kota. I te obrazy budzą w nim nadzieję. Życie przecież toczy się dalej. Kogut pieje, ludzie na nowo o czymś dyskutują. Coś się dzieje tak normalnie, mimo wszystko. I on też pragnie powrotu do codzienności, do zwyczajnego życia, które miałoby się przejawiać w porannym brzęku baniek z mlekiem i świeżym pieczywie w sklepie. Widzi cierpiące miasto i kalekich ludzi. Wie, że mogło być gorzej, że śmierć była obok, tuż za rogiem, że chciała ich dopaść, ale im udało się uciec.
Wie, co to ból, ale śpiewa pochwałę życia na przekór tragedii. Język, w którym o tym wszystkim mówi, jest zwyczajny. Nie zachwyca wyszukaną formą. Utwór kończy i zaczyna ten sam fragment. Można powiedzieć, że szereg obrazów pozostających ze sobą w luźnym związku łączy jedna wspólna cecha. Swojskość. Sklepik, obwarzanki, schody. Nad całym utworem unosi się atmosfera domowego ogniska. Te z pozoru błahe elementy wyznaczają przecież rytm naszego ludzkiego życia i przywracają normalność. Mówi się, że Staffa nie czytano, Staffa zażywano. Jego poezja to lek z napisem nie poddawaj się, buduj od nowa, bądź gotowy do działania, wciąż aktywny, niebierny. Posłuchajmy, jak brzmi ta nuta nadziei i wiary w lepszy, szczęśliwszy czas w pierwszej przechadzce Staffa. Pierwsza przechadzka. Żonie. Będziemy znowu mieszkać w swoim domu. Będziemy stąpać po swych własnych schodach. Nikt o tym jeszcze nie mówi nikomu, lecz wiatr już o tym szepcze po ogrodach. Nie patrz na smutnych tych ruin zwaliska. Nie płacz, co prawda łzy to rzecz niewieścia. Widzisz, żyjemy, choć śmierć była bliska. Wyjdźmy z tych pustych ulic na przedmieścia. Mińmy bezludne tramwajów przystanki. Nędzna kobieta u bramy wyłomu sprzedaje chude, blade obwarzanki. Będziemy znowu mieszkać w swoim domu. Wystawy puste i zamknięte sklepy. Życie się skryło chyba w antypodach. Z pudłem grzebyków stoi biedak ślepy. Będziemy stąpać po swych własnych schodach. Ty drżysz od chłodu, więc otul się szalem. Bez nóg, bez ramion, w brunatnej opończy młodzi kalecy siedzą przed szpitalem. Widzisz, już pole, tu miasto się kończy. Zwalone leżą dokoła parkany. Dziecko się bawi gruzem na chodniku. Kobieta pierze w podwórku łachmany.
I kogut zapiał krzykliwie w kurniku. Kot się pod murem przeciąga leniwo. Na rogu człowiek rozmawia z człowiekiem. Znowu w sklepiku zjawi się pieczywo i znów zabrzęczą rano bańki z mlekiem. Przejdą dni ciężkie klęski i rozgromu. I zapomnimy o ranach i szkodach. Będziemy znowu mieszkać w swoim domu. Będziemy stąpać po swych własnych schodach.